Witam, dzień dobry moi drodzy. Bliźnięta, Waga i Wodnik. Kolejny tydzień. Zobaczymy, co tu na kolejny tydzień. Zaczynamy od bliźniaka. Co to za energię dla naszego bliźniaka? Co tu za energię? W głowie to wy macie jakieś takie, nie wiem, sytuacje nerwowe. Po wiadomościach stwierdzacie, że nie, w ogóle nie ma sensu. Coś nie będzie miało kompletnie sensu. Burzliwy tydzień chyba będzie dla bliźniaka, bo karty pokazują, po jakichś wiadomościach stwierdzacie, że nie, w ogóle to nie ma sensu. Idziecie w jakieś działania, ale w tych działaniach stwierdzacie, słuchajcie, z dnia na dzień się jakieś sytuacje przy Was bardzo zmieniają. To tak jakbyście przez ten tydzień, Wam powiem szczerze, poszukiwali jakiejś swojej własnej w ogóle drogi, bo karty pokazują, przychodzą wiadomości, dobra, daję sobie na luz, idę w innym kierunku, podejmuję jakieś działania, te działania nie są jednak dobre, zmieniam zdanie, <laughs> słuchajcie. Dopiero pod koniec tygodnia bliźniak jakby podejmuje jakieś konkretne decyzje. No, tak, moi drodzy. I tu się pokazuje, pod koniec tygodnia są podjęte konkretne decyzje. Coś będziecie bardzo chcieli zatrzymać, podejmiecie konkretne decyzje. Może to dotyczyć jakiegoś planu przyszłościowego nawet. Może być taka sytuacja, że stwierdzacie, że nie, nie wydam na to, nie, nie zainwestuję w to, wolę te pieniądze schować głęboko w kieszeni. Coś takiego się pokazuje. Wy myślicie, bliźniak bardzo myśli o przyszłości. To w ten sposób jakby jest pokazane. Czyli podejmujecie jakąś konkretną decyzję, chcecie coś zatrzymać, to może być związane z bardzo finansami, może te finanse będziecie próbowali zatrzymać, bo macie plan na kolejne miesiące. Wiadomości przychodzą jakieś na początku tygodnia, uważam, że niekorzystne. Nie wiem, nawet bym mogła powiedzieć, że tu są jakieś sprawy związane z urzędami, nawet z komisariatami, powiem Wam szczerze, jakby. Mogą być takie sytuacje. Odwracacie się od tych sytuacji jakichś nerwowych. To jest w ogóle jakieś krętactwo pokazane, złodziejstwo pokazane. Jakieś wiadomości przychodzą do Was na początku tygodnia i Wy mówicie, o nie, nie tędy droga. Nie macie zamiaru się kłócić, nie macie zamiaru w to ingerować, po prostu odwracacie się, bo myślicie sobie, że szansa jest gdzieś indziej. No.
Jeżeli chodzi o plany, tutaj szansa jest gdzieś indziej. No, tu może być jakiś plan odnośnie. Jeżeli wy macie do, słuchajcie, jeżeli tutaj tak, ktoś czegoś odmawia, przychodzi jakaś decyzja, przychodzą jakieś wiadomości i wy stwierdzacie, że nie, tam jest coś ukryte, tam jest coś nie tak, odwracacie się od tego, idziecie w jakiś inny plan bardziej. Jeżeli macie jakieś sytuacje, słuchajcie, nie wiem, kredytów, braku finansowego, chcecie na przykład wziąć jakiś kredyt, chcecie kupić jakiś samochód albo chcecie kupić to czy tamto, to te karty pokazują, że zaczniecie być może działać w tym kierunku, ale stwierdzicie, że to jednak nie dla Was. Nie wiem, coś pokazują te karty w ogóle przy bliźniaku, to jest coś takiego, że chcielibyście zadziałać, ale z drugiej strony końcówka tygodnia pokazuje, że nie warto w to inwestować. Nie, po prostu. Bardzo znaczące będą te wiadomości, które przyjdą na początku tygodnia dla Was. I co tu się pokazuje? Zmieniacie zdanie. Bo na jakąś decyzję by trzeba było poczekać, bo to by się rozwlekło. Nie, zmieniacie zdanie, a potem karty pokazują, że podejmujecie jakieś decyzje. Nie mam tutaj żadnego szału, natomiast powiem Wam, te decyzje, które podejmiecie pod koniec tygodnia, czy to chodzi o jakieś finanse, czy jakieś kredyty, czy o kupowanie, jakieś działania, powiem Wam szczerze, te decyzje są bardzo dobre. Bardzo. W ogóle te karty mi pokazują takie sytuacje, jakbyście się zastanawiali nad jakimiś poważniejszymi krokami w swoim życiu. I to może dotyczyć bardzo finansów, mieszkań, kredytów, najróżniejszych rzeczy, finansów, wydatków. Stwierdzacie, podejmujecie przed weekendem decyzję i stwierdzacie, nie, nie idę tą drogą. Dlaczego? Bo by trzeba było podpisać umowę, a może ta umowa byłaby na lata. Nie. Te karty pokazują, że poradzę sobie bez tego. Chowacie jakby, nie chcecie stracić po prostu. Może to być też taka sytuacja relacyjna. Coś na tej zasadzie się pokazuje, że dostajecie jakieś wiadomości, że ktoś czegoś nie chce, odwracacie się od tej osoby. Potem tu karty pokazują, idziecie w inne działania, stwierdzacie, że te działania nie są jednak dla Was. Podejmujecie pod koniec tygodnia jakieś decyzje, bo nie chcecie stracić, bo może stwierdzacie, że jak coś jest dla Was, to do Was to wróci, to do Was to i tak przyjdzie. Miszmasz. Bliźniak ma taki miszmasz. Natomiast Wy, ja uważam, że Wy wyjdziecie z tej sytuacji bez szwanku dzięki swojemu takiemu konkretnemu rozumowaniu. Bo pokazuje się doświadczenie życiowe przy finansach. Czyli Wy, moim zdaniem, się na coś nie skusicie. Może Was ktoś tutaj będzie do czegoś namawiać nawet, żebyście, nie wiem, kupili coś, żebyście zarządzili jakoś, ale Wy podejmujecie decyzję, jakby chowacie pieniądze w kieszeni, stwierdzacie, że Wy w to nie idziecie. I przy tym pokazuje się, że to jest bardzo dobra decyzja. Jaka rada dla bliźniaka?
Na kolejny tydzień. Tak, jeżeli nie wiesz, co zrobić, nic nie rób. Dosłownie te karty pokazują. Pustka i cisza Wam się przyda. Odejdź od tego planu, który tu się będzie rodził. Umierał, rodził jakiś plan. Odejdź od tego planu. Te karty pokazują pustka i cisza. I w ogóle jakieś półtorej miesiąca przynajmniej w Waszym życiu może być decydujące. Ale tu się pokazuje, że pustka i cisza. Decyzje, które nie zostaną dzisiaj podjęte, na przykład tutaj w tym tygodniu, te karty pokazują, co się odwlecze, to nie uciecze. W każdej chwili byście mogli, nie wiem, podjąć jakąś decyzję o jakimś przemieszczaniu się, kredytach, finansach, umowach. Co się odwlecze, to nie uciecze, a te karty pokazują, że czas jest Wam potrzebny. Pustka na to. I inaczej, te karty radzą coś takiego w tej pustce i w ciszy, którą stworzysz, czyli Wy jakby odchodzicie od jakichś planów, decydujecie, że to nie dla Was. Te karty pokazują, że wyjdą być może jakieś sprawy na jaw, tak? Albo stwierdzicie za miesiąc czy za półtorej, że dobrze, że nie daliście się na coś namówić. Tyle dla bliźniaka. Co tu dla wagi? Kolejny tydzień. Macie jakąś propozycję najprawdopodobniej, moi drodzy, finansową, bardzo korzystną dla Was w tym tygodniu. No, uważam, że to są bardzo korzystne jakby finansowe sytuacje. I teraz tak, może być też taka sytuacja, że jeżeli macie jakiś konflikt z matką, a macie też osobę, z którą się spotykacie i te trzy osoby tak jakby, nie wiem, nie mogą się ostatnio, nie mogły się dogadać. Nie mogłyście się na przykład dogadać z matką, bo spotykacie się z kimś, kto matce nie pasuje. Te karty pokazują sytuację zakończoną tutaj, czyli że powrót jest do równowagi. Jeżeli mieliście jakiś konflikt z matką na temat swojego mężczyzny lub jesteście mężczyzną, mieliście konflikt z matką na temat jakiejś kobiety, to te karty pokazują, że dochodzicie do równowagi i do porozumienia w ogóle.
Może być też taka sytuacja, że jeżeli macie do czynienia z jakimś mężczyzną, który postępuje bardzo po swojemu, co powoduje, że nie wiecie, co myśleć na tej sytuacji, to też mi te karty pokazują, że pod koniec tygodnia może być taka sytuacja, że dzięki swojej jakiejś mądrości wewnętrznej i upieraniu się przy swoim, może nie upieraniu, ale podejmowaniu własnych decyzji, też te karty mówią o tym, że zamykacie jakiś rozdział trudny i dochodzi tutaj do wybaczenia, do równowagi, tak, z tą osobą. Jeżeli jesteście mężczyzną, to taką samą sytuację możecie mieć z kobietą. I teraz co? Jest pokazana równowaga. Sprawy, które się ciągnęły za mną, wyklarują się pod koniec tygodnia. Trochę pokazuje się taka sytuacja, że ktoś Wam może mącić w głowie, bo jest za mały kontakt, bo nie ma decyzji i dlatego te karty pokazują, tu bo się szykuje się poważna rozmowa na temat jakichś planów jakby, a w to wkręcone i wmieszane jest dziecko. Jeżeli macie jakąś relację z jakąś osobą gdzieś tam, jakąś taką swobodną i luźną, no to te karty pokazują, że mogą być tu też dyskusje nerwowe, ale związane też z dzieckiem. Bardzo tutaj tak jesteście, wiecie co, waga jest w takiej jakiejś komunikacji. Może być też taka sytuacja, że dojdzie do podpisania jakiejś umowy, do jakiegoś aneksu, do w ogóle do wszelkiego rodzaju, słuchajcie, umów. Gdyby też te karty pokazują taką sytuację, czekaliście, żeby coś sprzedać, czekaliście, żeby sprzedać nieruchomość, czekaliście, żeby kupić nieruchomość. Też karty pokazują, że może Was zaskoczyć ta sytuacja, że coś zostaje sprzedane, zostaje podpisana jakaś umowa wstępna, przedwstępna. Ja nie wiem, o co tu chodzi, ale te karty pokazują, że jest równowaga, są pieniądze, jest zadowolenie. Też może być taka sytuacja. Jeżeli podpisujecie jakiekolwiek umowy w tym przyszłym tygodniu, to karty pokazują, że dzięki tej umowie macie zamknięty jakiś etap, ale jest równowaga, czyli jesteście w równowadze w tej sytuacji, czyli dostajecie takie pieniądze, jakie Wam się należą, dostajecie taką umowę, jaka Wam się należy. No przy finansach jest ok tutaj, bo karty pokazują, o ile nie wiedzieliście, na przykład tu mogą być naprawdę jakieś podpisane umowy w związku z rozwodami nawet, tu mogą być jakieś, nie wiem, idziecie do notariusza, ogarniacie jakieś sprawy finansowe związane też z rozwodem na przykład, tak, z rozstaniem, z rozwodem. Jest spełnienie, jest zadowolenie, moi drodzy. I teraz tak, jest pokazana równowaga, ktoś mógł kręcić i kombinować wcześniej. Albo tutaj, wiecie, ktoś próbował, nie wiem, kupić od Was to mieszkanie za grosze, tak? Wy się nie oparliście tej pokusie dostania tych pieniędzy, oparliście się pokusie dostania tych pieniędzy i na tym być może teraz wychodzicie, teraz sprzedajecie, teraz podpisujecie umowy i dzięki temu jakby ustrzegliście się przed jakimś tutaj, nie wiem, złodziejstwem, manipulacją, czymś takim.
Przed wagą nowa droga, na którą waga czekała. Moi drodzy, tak się tutaj pokazuje. Nowa droga może wiązać się z tym, że nie jesteście już w konflikcie tutaj z matką. Może być nowa droga dlatego, że macie nowe umowy podpisane, tak? Może dlatego, że coś sprzedaliście w końcu, korzystnie bardzo. Nowa droga, na którą czekała waga. Jaka rada dla wagi? Podejmuj decyzję konkretnie i szybko. Absolutnie, żeby nie dyskutować godzinami na temat jakiejś sytuacji, bo im dłużej będziesz dyskutować, tym więcej na tym stracisz. Ktoś, kto dyskutuje, to tak jak się mówi, słuchajcie, takie prawa niepisane. Ten, kto dużo pyta, ten, kto dużo wypytuje, pyta, dzwoni na przykład, bo wy macie tej osobie coś sprzedać, nie kupi. Po prostu. Ten, kto dużo się pyta, dopytuje, zachodzi w głowę i tak dalej, nie kupi. Dlatego te karty pokazują jakiekolwiek dyskusje długie, na jakiekolwiek tutaj tematy, które Was dotyczą, nie przyniosą Wam pożądanych rezultatów. Podejmuj decyzję konkretnie i na temat. Tyle dla wagi. Co dla wodnika? A co tu dla wodnika naszego? Trochę tak pokazuje się, jakbyście w głowie mieli napisać do kogoś jakąś nieprzyjemną wiadomość. Nie wiem, o co chodzi. Wyjdziecie tutaj z jakąś propozycją, bo coś dobrze rokuje, ale nic z tego dobrego nie wyjdzie dla wodnika. Dla mnie karty pokazują może i lepiej. Jakieś są działania. Niektóre wodniki mogą mieć propozycje, rozmowy na temat pracy pod koniec tygodnia. Gdyby te rozmowy faktycznie miały u Was zaistnieć, to powiem Wam szczerze, dobrze to rokuje. No, być może nie powinniście się za dużo zastanawiać, bo tutaj karty pokazują, że przedstawione warunki są bardzo dobre. Może Wy będziecie pisać, może będziecie rozmawiać z kimś na temat jakiejś pracy, nawet gdzieś daleko, przemieszczania się. No, w ten sposób to się pokazuje. I w ogóle dla wodnika karty mówią tak, dużo jest komunikacji odnośnie jakiejś współpracy, pracy, nawet na odległość. To może być Waszym spełnieniem marzeń. Natomiast Wy najpierw wychodzicie w ogóle z jakąś propozycją, bo coś dobrze rokuje, ale za chwilę karty mówią nie, to nie dla mnie, stawiam granice, nie chcę tego.
Może być dla niektórych taka sytuacja, że wychodzicie z propozycją, bo chodzi o dziecko, a może wy wychodzicie z propozycją, bo macie do kogoś słabość. Ale te karty mówią o tym, że chyba postawicie tutaj jakiś mur i granice, bo to są puste marzenia i może być nawet taka sytuacja, że pójdziecie w kierunku innej osoby. Chociaż tej innej osoby moim zdaniem nie macie do niej jakichś wielkich uczuć, ale ta osoba może poszerzać wasze horyzonty. No i tak jakbyście myśleli, że coś trzeba w życiu robić. Wyjdziecie z propozycją. Ta propozycja może dotyczyć, o Boże święty. Może to się tyczyć również pracy, bo pokazuje się w ogóle bardzo dużo osób. Więc może ta propozycja dotyczyć przy pracy czegoś, co by miało dobrze rokować i tak dalej. No może też wyjdziecie z propozycją, bo chcielibyście tutaj komuś serca uchylić, jak to się mówi. Sercem wyjść do kogoś, coś zaproponować. Może to też sprawa chodzi o dzieci, na przykład albo dziecko. No coś takiego się tutaj pokazuje. Wyjdziecie z propozycją. W ogóle może być jakaś taka sytuacja, że na coś się wcześniej nie zgodziliście, a teraz mówicie, okej, dobra, to ja do Ciebie dzwonię, to ja do Ciebie piszę, to ja, nie wiem, rozmawiam w tej pracy, jednak coś proponuję w zamian za to w tej pracy, ale te karty mówią o tym, że to się nie uda. Nie ma tutaj świętowania, nie ma tutaj zadowolenia. Wy wychodzicie z jakąś propozycją, a z drugiej strony nie ma w ogóle zadowolenia. Dlatego stwierdzacie, że nie, to w takim razie nie dla mnie. Są tutaj jakieś kwestie nowych, nowych miłości, słuchajcie, nowych relacji. Jeżeli wy wychodzicie z kimś do kogoś sercem, a ta osoba tego jakby nie przyjmuje, no to karty pokazują, że w przyszłym tygodniu zdecydujecie się, nie wiem, być może na jakiś kontakt z kimś innym. Wy być może nie czujecie nic do tej osoby, ale z braku laku ta osoba poszerza wasze horyzonty, więc jest interesująca, więc może. Natomiast możecie mieć też bardzo dużo rozmów o jakiejś pracy. Tutaj jest pokazane działania, że ktoś z wami rozmawia. Gdyby chodziło o pracę, ta praca, ta współpraca jest faktycznie dobrze, ona poszerza wasze horyzonty, jest przy was pokazany rozwój. No i możecie dzięki tej pracy, dzięki tej współpracy wyjść z jakichś braków finansowych, czegoś takiego. No tu w ogóle się pokazuje, gdybyście mieli mieć jakieś rozmowy na temat pieniędzy, finansów, właśnie pracy pod koniec tygodnia z kimś, no to to jest bardzo obiecujące, powiem Wam szczerze. Jaka rada dla wodnika? Jeżeli ktoś się do Was nie odzywa albo nie podejmuje tematu, to może być taka sytuacja, że robi to celowo, bo na przykład stwierdza, że nie, nie odezwę się teraz, nie odpiszę, nie chcę rozmawiać, bo chce na przykład, bo Was sprawdza. Czyli sprawdza, jak bardzo Wy bardzo chcecie, czy bardzo chcecie, czy mniej chcecie, sprawdza Was.
Tu się pokazuje taka sytuacja, jaka jest rada. Jeżeli coś jest Wam podejrzane i ktoś się nagle przestał do Was odzywać albo nie chce rozmawiać na jakiś temat, to te karty mówią, ta osoba Ciebie sprawdza, jak bardzo Ty chcesz. Albo na przykład, gdyby to chodziło o pracę, na przykład jakieś finanse, to ktoś się nie odzywa, bo chce, żebyście Wy za coś zapłacili, albo żebyście to Wy się postarali. I te karty radzą poważną dyskusję, poważną rozmowę, krótką na temat. No, ale mogą też mówić o tym, ukróć to. Tyle dla wodnika. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.